Znowu korki na S7. Policja zamyka nową drogę. Zapowiedziano zmiany w organizacji ruchu. Minęła kolejna niedziela dla nowego odcinka S7 Szczepanowice – Widoma. Czas więc na małą aktualizację. Zacznijmy od wypowiedzi dyrektora krakowskiego oddziału GDDKiA dla TVP3 Kraków z poprzedniego tygodnia.
Gdyby w kolejnych weekendach te sytuacje ulegały powtórce, to mamy przygotowaną zmianę organizacji ruchu polegającą na poprowadzeniu ruchu w kierunku Warszawy na Kraków inną łącznicą na węźle w Szczepanowicach, tak aby te kierunki ruchu nie przecinały się wzajemnie.
Jakby to skomentować?
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Gdyby w kolejnych weekendach te sytuacje ulegały powtórce.
No i w kolejną niedzielę kierowcy znowu zakorkowali nową drogę. Czyli w sumie dobrze, bo jak rozumiem dzięki temu jest szansa na poprawę. Z tego miejsca do północnego ronda na węźle Szczepanowice jest do pokonania jeszcze 5,5 km. Ale nastąpiła pewna zmiana. Nowe pojazdy nie dojeżdżają już do korka, bo policja zamknęła wjazd na S7 na węźle Widoma. Skierowanie ruchu na Warszawę na starą drogę nie byłoby wystarczające. Przeciwne relacje i tak kolidowałyby ze sobą na tym samym rondzie. Chyba dlatego policja zamknęła wjazd na S7 również na drugim węźle. Ale nie rozumiem, dlaczego policja pojawiła się dopiero teraz. Wszędzie Generalna Dyrekcja tłumaczy, że sytuacja na drodze jest na bieżąco monitorowana od czasu oddania nowej drogi. To dlaczego policja lub inne służby nie pojawiły się już wtedy, kiedy wystąpiły pierwsze problemy, a dopiero po tygodniu? Wiele osób sugerowało korzystanie z nawigacji, aby uniknąć korka. Niestety, Google Maps zaczyna pokazywać natężenie dopiero po jakimś czasie od oddania drogi. Choć jest korek, to na nawigacji go nie ma. W poniedziałek ogłoszono, że organizacja ruchu na węźle Szczepanowice zostanie zmieniona.
Do Wszystkich Świętych Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad naprawi, wyreguluje ruch na drodze S7 Widoma Szczepanowice i nie będzie się ta droga już korkowała.
Przeciwne kierunki nie będą kolidowały ze sobą na małym rondzie. Zostanie wykonana przełączka pomiędzy jezdniami, a ruch w stronę Krakowa odbywać się będzie po łącznicy w kierunku Warszawy i właśnie przez przełączkę. Zmiana ma nastąpić jeszcze w październiku. Tylko czy naprawdę nie można było tak zrobić od razu? Czy koniecznie ludzie musieli tracić czas stojąc w bezsensownym korku?